Gdzie jest bezpieczne miejsce w kościele, nie? Gdzie mogę znaleźć bezpieczne miejsce? I, i jakoś taką konkluzją tego było takie zrozumienie, że nie ma takiego miejsca, które byłoby w stu procentach bezpieczne i nigdy nie było takiego miejsca i prawdopodobnie nigdy nie uda nam się takiego miejsca stworzyć. To poczucie bezpieczeństwa musi być lokowane gdzie indziej. Nie może być lokowane tylko i wyłącznie w zewnętrznej strukturze, która owszem, z zasady, co do zasady powinna spełniać swoją funkcję też chroniącą i też taką właśnie terapeutyczną, leczącą, ale nie zawsze tak jest. Rzeczywistość jest inna, nie jest idealna. I ten moment, kiedy sobie to uświadamiamy, kiedy nagle prawda wychodzi na jaw, yy, okazuje się, że król jest nagi, jak to mówimy w przysłowiu, yy, mamy takie poczucie, że yy, takiego rozczarowania i bólu. Yy, może nawet w nas się pojawić takie głębokie, trudne do wytrzymania napięcie. Przecież tak nie miało to wyglądać. On, to, to nie może, to się nie mieści w naszym, naszych zasadach, w naszej regule, w naszych, naszych, naszym, naszym systemie. Ale kiedy pojawia się ktoś, kto mówi e, prawdę niewygodną, e, wskazuje na rany i nadużycia w Kościele, staje się tym, który jest, którego nie chcemy słuchać.